Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam.
Zadanie drugie. Na podstawie danych na rysunku poniżej oblicz wartość wyrażenia. No i mamy trzy podpunkty. Popatrzmy. W podpunkcie A mamy rysunek trójkąta prostokątnego. Mamy podane dwie długości przyprostokątnych, trzy x oraz cztery x i mamy zaznaczony kąt ostry alfa. Najpierw z twierdzenia Pitagorasa wyznaczymy sobie długość przeciwprostokątnej. Ja oznaczyłem sobie ją literką Z. Zatem bierzemy dwie przyprostokątne, czyli A i B, i podnosimy do kwadratu. I to wówczas jest równe przeciwprostokątnej do kwadratu, czyli z kwadrat. Zatem otrzymujemy trzy x do potęgi drugiej, dodać cztery x do potęgi drugiej jest równe z kwadrat. trzy x do potęgi drugiej to trzy x razy trzy x, czyli dziewięć x kwadrat. cztery x do potęgi drugiej to cztery x razy cztery x, czyli szesnaście x kwadrat, jest równe z kwadrat. Zamieniam równanie stronami, czyli z kwadrat jest równe dziewięć x kwadrat plus szesnaście x kwadrat to dwadzieścia pięć x kwadrat. Gubimy potęgę, zatem nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd z jest równe pierwiastek z dwadzieścia pięć x kwadrat to pięć x. No i teraz już mam wszystkie trzy boki w moim trójkącie, zatem mogę przejść do zapisania funkcji trygonometrycznych. Korzystając z definicji zapisujemy sinus alfa, czyli najpierw bierzemy przyprostokątną leżącą naprzeciwko kąta alfa, czyli cztery x, do przeciwprostokątnej, czyli pięć x. Zatem otrzymuję cztery x dzielone przez pięć x, skracamy x, zatem sinus alfa to cztery piąte. Następnie cosinus alfa, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, zatem trzy x, do przeciwprostokątnej, czyli pięć x. Skracamy x, stąd cosinus alfa jest równy trzy piąte. Następnie tangens alfa, czyli bierzemy przyprostokątną leżącą naprzeciwko kąta alfa, zatem cztery x, do przyprostokątnej leżącej przy kącie alfa, czyli trzy x. cztery x przez trzy x, skracamy x, stąd tangens alfa jest równy cztery trzecie. No i cotangens alfa, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, zatem trzy x, do przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta alfa, czyli cztery x. Skracamy x, stąd cotangens alfa to trzy czwarte. No i teraz po wyznaczeniu funkcji trygonometrycznych mogę przejść do obliczenia podanego wyrażenia. Wyrażenie miało postać w liczniku sinus alfa minus cosinus alfa, a w mianowniku tangens alfa plus cotangens alfa. No to wstawiamy najpierw w liczniku. Zamiast sinus alfa wstawiamy cztery piąte minus przepisujemy, za cosinus alfa wstawiamy trzy piąte, a w mianowniku tangens alfa, czyli cztery trzecie, plus cotangens alfa, czyli trzy czwarte.
W liczniku odejmujemy ułamki, cztery piąte minus trzy piąte to jedna piąta, natomiast w mianowniku, aby dodać te ułamki, musimy sprowadzić je do wspólnego mianownika, czyli pierwszy ułamek rozszerzam przez cztery, a drugi rozszerzam przez trzy. cztery razy cztery to szesnaście, trzy razy cztery to dwanaście, w drugim ułamku trzy razy trzy to dziewięć i cztery razy trzy to dwanaście. Otrzymujemy szesnaście dwunastych plus dziewięć dwunastych, czyli dwadzieścia pięć dwunastych. I teraz pamiętamy o tym, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, stąd otrzymujemy jedna piąta razy i odwracamy ułamek z mianownika, czyli dwanaście dwudziestych piątych. jeden razy dwanaście to dwanaście, a pięć razy dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć, czyli wartość naszego wyrażenia to dwanaście sto dwudziestych piątych. Podpunkt B. Mam podany długość przyprostokątnej i długość przeciwprostokątnej. Zatem oznaczę sobie drugą przyprostokątną literką x. No i zapisuję twierdzenie Pitagorasa, czyli a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie a i b to przyprostokątne. Zatem otrzymujemy x do kwadratu dodać sześć y do kwadratu jest równe sześć i pół y do kwadratu. X kwadrat przepisujemy, sześć y do kwadratu to sześć y razy sześć y, czyli trzydzieści sześć y kwadrat, a sześć i pół y do kwadratu to sześć i pół y razy sześć i pół y, czyli czterdzieści dwa i dwadzieścia pięć setnych y kwadrat. Przerzucam trzydzieści sześć y kwadrat na prawą stronę naszego równania, zatem od obu stron równania odejmuję trzydzieści sześć y kwadrat, stąd po lewej zostaje mi x kwadrat jest równe czterdzieści dwa i dwadzieścia pięć setnych y kwadrat odjąć trzydzieści sześć y kwadrat to sześć i dwadzieścia pięć setnych y kwadrat. Gubimy potęgę, zatem nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd x jest równy dwa i pięć dziesiątych y. No i teraz mamy już wszystkie trzy boki w naszym trójkącie, zatem mogę zapisać funkcje trygonometryczne. Sinus alfa. Sinus alfa bierze przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta alfa, czyli sześć y, do przeciwprostokątnej, czyli sześć i pół y. Skracamy y i otrzymuję sześć podzielić przez sześć i jedna druga. W mianowniku liczbę mieszaną zamieniam na ułamek niewłaściwy. sześć razy dwa to dwanaście plus jeden to trzynaście, czyli otrzymujemy trzynaście drugich. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to pomnożyć przez jego odwrotność, czyli mamy sześć razy dwie trzynaste. sześć razy dwa to dwanaście, zatem sinus alfa to dwanaście trzynaste. Następnie cosinus alfa, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, zatem dwa i pół y, do przeciwprostokątnej, czyli sześć i pół y.
Skracamy y i otrzymuję dwa i jedna druga podzielić na sześć i jedna druga. Zamieniamy liczby mieszane na ułamki niewłaściwe, czyli w liczniku dwa razy dwa to cztery plus jeden to pięć, zatem w liczniku mamy pięć drugich. W mianowniku sześć razy dwa to dwanaście plus jeden to trzynaście, czyli trzynaście drugich. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, zatem mamy pięć drugich razy dwie trzynaste. Skracamy dwójki, czyli otrzymujemy, że cosinus alfa to pięć trzynastych. Teraz tangens alfa. Tangens bierze przyprostokątną leżącą naprzeciwko kąta alfa, czyli sześć y, do drugiej przyprostokątnej, czyli tej, która leży przy kącie alfa, czyli dwa i pół y. Skracamy y i otrzymujemy sześć podzielić na dwa i jedna druga. Zamieniam liczbę mieszaną na ułamek niewłaściwy, czyli dwa razy dwa to cztery plus jeden to pięć. Zatem otrzymujemy sześć podzielić na pięć drugich. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, czyli sześć razy dwie piąte. sześć razy dwa to dwanaście, czyli otrzymujemy, że tangens alfa jest równy dwanaście piątych. No i ostatnia funkcja cotangens, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie alfa do przyprostokątnej leżącej naprzeciwko alfa, czyli dwa i pół y do sześć y. Skracamy y, otrzymujemy dwa i jedna druga dzielone przez sześć. W liczniku liczbę mieszaną zamieniam na ułamek niewłaściwy, czyli dwa razy dwa to cztery, plus jeden to pięć, czyli otrzymujemy pięć drugich podzielić przez sześć. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek, to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, sześć to inaczej sześć pierwszych, zatem otrzymujemy pięć drugich razy jedna szósta. pięć razy jeden to pięć, a dwa razy sześć to dwanaście. No i mamy wyznaczone funkcje trygonometryczne, czyli przechodzę do obliczenia wartości podanego wyrażenia. Jak widzimy, w wyrażeniu mamy tylko cosinus i sinus, zatem można było pominąć obliczanie tangensa i cotangensa naszego kąta, ale myśmy to zrobili. Zatem w naszym wyrażeniu w liczniku mamy trzy cosinus alfa, zatem trzy razy pięć trzynastych plus sinus alfa, czyli dwanaście trzynastych, a w mianowniku trzynaście razy cosinus alfa, czyli trzynaście razy pięć trzynastych i razy sinus alfa, czyli razy dwanaście trzynastych. Wykonujemy w liczniku mnożenie. trzy razy pięć trzynastych to piętnaście trzynastych, plus dwanaście trzynastych przepisujemy. W mianowniku możemy skrócić tutaj trzynastki, zatem otrzymujemy pięć razy dwanaście trzynastych. W liczniku wykonujemy dodawanie piętnaście trzynastych plus dwanaście trzynastych to dwadzieścia siedem trzynastych, a w mianowniku mnożymy pięć razy dwanaście to sześćdziesiąt, czyli mamy sześćdziesiąt trzynastych. I pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, zatem otrzymujemy dwadzieścia siedem trzynastych razy trzynaście sześćdziesiątych. No i tutaj trzynastki skracamy, dwadzieścia siedem i sześćdziesiąt skracamy przez trzy, czyli otrzymujemy dziewięć dwudziestych.
I podpunkt C. Mamy podane długość przeciwprostokątnej, która jest równa pierwiastek z pięciu b, długość przyprostokątnej, która jest równa b. Znajdziemy sobie z twierdzenia Pitagorasa długość drugiej przyprostokątnej, czyli zapisujemy twierdzenie Pitagorasa x do kwadratu plus b do kwadratu jest równe pierwiastek z pięciu b do kwadratu. X kwadrat plus b kwadrat przepisujemy, jest równe pierwiastek z pięciu b do kwadratu to pierwiastek z pięciu b razy pierwiastek z pięciu b, czyli pierwiastek z dwudziestu pięciu b kwadrat, a to jest pięć b kwadrat. Przerzucam b kwadrat na prawą stronę równania, czyli od obu stron równania odejmuję b kwadrat, stąd po lewej mamy x kwadrat jest równe pięć b kwadrat odjąć b kwadrat to cztery b kwadrat. No i gubimy potęgę, czyli nakładam na obie strony równania pierwiastek, stąd x jest równy pierwiastek z cztery b kwadrat to dwa b. No i w ten y, sposób otrzymaliśmy wszystkie trzy boki w naszym trójkącie. Możemy przejść do zapisania funkcji trygonometrycznych. Najpierw funkcja sinus, czyli bierzemy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta alfa, zatem dwa b, do przeciwprostokątnej, czyli pierwiastek z pięciu b. Skracamy b, otrzymujemy dwa dzielone przez pierwiastek z pięciu, no i pozbywamy się niewymierności z mianownika, czyli rozszerzamy ten ułamek przez pierwiastek z pięciu. dwa razy pierwiastek z pięciu to dwa pierwiastki z pięciu, a w mianowniku pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to pięć. Zatem sinus alfa jest równy dwa pierwiastki z pięciu dzielone przez pięć. Teraz cosinus alfa, czyli bierzemy przyprostokątną, która leży przy kącie ostrym alfa, do przeciwprostokątnej, czyli w naszym przypadku b, do pierwiastek z pięciu b. Skracamy b, otrzymujemy jeden przez pierwiastek z pięciu, no i pozbywamy się niewymierności z mianownika, czyli rozszerzamy ten ułamek przez pierwiastek z pięciu, stąd jeden razy pierwiastek z pięciu to pierwiastek z pięciu, a pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to pięć, zatem cosinus alfa to pierwiastek z pięciu przez pięć. Tangens alfa, czyli najpierw bierzemy przyprostokątną, która leży naprzeciwko kąta alfa, do drugiej przyprostokątnej, czyli tej, która leży przy kącie alfa, zatem mamy dwa b do b. Skracamy b, otrzymujemy dwie pierwsze, czyli dwie całe. No i cotangens alfa odwrotnie, czyli przyprostokątna leżąca przy kącie alfa, do przyprostokątnej, która leży naprzeciwko kąta alfa, czyli w tym przypadku b do dwa b. Skracamy b, stąd cotangens alfa jest równy jedna druga. No i po wyznaczeniu funkcji trygonometrycznych przechodzimy do obliczenia wartości podanego wyrażenia. Najpierw mamy tangens alfa, czyli w naszym przypadku dwa, dodać dwa razy cosinus kwadrat alfa, czyli cosinus kwadrat to pierwiastek, cosinus alfa to pierwiastek z pięciu przez pięć i do potęgi drugiej. W mianowniku mamy sinus kwadrat alfa, czyli dwa pierwiastki z pięciu przez pięć do kwadratu, minus cotangens alfa, czyli minus jedna druga.
Najpierw potęgujemy w liczniku, czyli dwójkę przepisuję, plus dwa przepisujemy, a pierwiastek z pięciu przez pięć do kwadratu to pierwiastek z pięciu przez pięć razy pierwiastek z pięciu przez pięć, czyli pięć dwudziestych piątych. Zatem zapisujemy pięć dwudziestych piątych, w mianowniku potęgujemy. Dwa pierwiastki z pięciu przez pięć do kwadratu to dwa pierwiastki z pięciu razy, y, przez pięć razy dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. dwa razy dwa w liczniku to cztery, pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to pięć, czyli mamy cztery razy pięć, zatem dwadzieścia, a w mianowniku pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć. Minus jedna druga przepisuję. W liczniku skracamy pięć dwudziestych piątych przez pięć, czyli mamy dwa dodać dwa razy jedna piąta. W mianowniku dwadzieścia dwudziestych piątych skracamy przez pięć, otrzymuję cztery piąte minus jedna druga. W liczniku wykonujemy mnożenie, czyli mamy dwa dodać dwie piąte, a w mianowniku sprowadzamy te ułamki do wspólnego mianownika, czyli pierwszy ułamek rozszerzam przez dwa, a drugi przez pięć. cztery razy dwa to osiem, pięć razy dwa to dziesięć, minus jeden razy pięć to pięć i dwa razy pięć to dziesięć. W liczniku wykonujemy dodawanie, dwa dodać dwie piąte to dwa i dwie piąte, a w mianowniku osiem dziesiątych minus pięć dziesiątych to trzy dziesiąte. No i teraz w liczniku liczbę mieszaną zamieniam na ułamek niewłaściwy, czyli dwa razy pięć to dziesięć, plus dwa to dwanaście, otrzymujemy dwanaście piątych, podzielić na trzy dziesiąte. No i pamiętamy, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, czyli mamy dwanaście piątych razy dziesięć trzecich. Tutaj piątkę i yy, dziesiątkę możemy skrócić przez pięć, otrzymujemy jeden, tutaj dwa, dwunastkę i trójkę skrócić przez trzy, tu otrzymujemy jeden, tu otrzymujemy cztery, zatem tak naprawdę cztery razy dwa to osiem, jeden razy jeden to jeden, czyli osiem pierwszych, zatem osiem całych.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.